Do Muzeum Historii Szczecina dołączył kolejny obraz Augusta Ludwika Mosta. Jest to czwarty obraz tego autora, który zakupiony został przez muzeum dzięki dotacji Urzędu Marszałkowskiego i datków zebranych podczas Nocy Muzeów od odwiedzających.
Malarz dziewiętnastego wieku. Myślę, że wciąż jest niedoceniany tak samo jak Carl Loewe w dziedzinie muzyki, a warto się nim chwalić. Tym bardziej jest nam miło, że co rusz pan dyrektor Karwowski wyszukuje nowe obrazy Mosta. Jak wiadomo, Ludwik August Most w trakcie swojego życia namalował ponad dwieście osiemdziesiąt różnego rodzaju obrazów. Konkurowaliśmy do niedawna z Greifswaldem, kto ma tych obrazów więcej i bardziej znaczących. Myślę, że szala zwycięstwa przechyla się na naszą stronę.
Tytuł nowego obrazu nosi nazwę Oczekująca i pochodzi z roku tysiąc osiemset trzydziestego drugiego. Przedstawia młodą matkę trzymającą na ręku niemowlę stojącą przy oknie. Patrząc na obraz, wydaje się, że kobieta oczekuje na swojego męża. Obecność jego można wywnioskować po czapce, która jest zawieszona na drzwiach.
Ten obraz jest wyjątkowy, dlatego że i tutaj posłużę się katalogiem, który wydany został przez nasze muzeum w roku dwa tysiące siódmym. Dotychczas wiedzieliśmy, że taki obraz został namalowany. Jest on jednym z dwóch pokazujących żonę Augusta Ludwika Mosta z najstarszym synem. To jest drugi, który znajduje się w Pommersches Landesmuseum w Greifswaldzie.
Obraz został poddany konserwacji, jest najwcześniejszym z dzieł Mosta w zbiorach muzeum. Ludwik Most często malował portrety rodzin.
Dzięki współpracy naszej z kolegami z Niemiec udało się ten obraz zlokalizować i mogliśmy go nabyć, tak jak tutaj już pan dyrektor i pan marszałek powiedzieli, dzięki pieniądzom zgromadzonym przez publiczność Europejskiej Nocy Muzeów w roku dwa tysiące dwunastym i dzięki hojności Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego.
Dzieło zostało zakupione od rodziny artysty za kwotę około czternastu tysięcy złotych.